Chwała Bogu, chwała Panu Jezusowi. Drodzy, za chwilę będziemy łamać chleb ciała Pańskiego i pić z kielicha krwi Pańskiej. Dlatego tych kilka słów poświęcę właśnie jako wprowadzenie. Chodzi o to, żebyśmy mogli przez tych kilka słów, które tu rozważymy, poszukać jakiejś pomocy, która mogłaby przygotować nasze serce na łamanie chleba i dzielenie się kielichem. Odczytajmy może na początek fragment z Ewangelii Marka z 14 rozdziału, od wersetu 12 do 26. Marka 14 rozdział od 12 wersetu to jest fragment, w którym Marek daje sprawozdanie z tego wydarzenia, jakie miało miejsce w sali na piętrze. Tak nam się od razu kojarzy to z wieczerzą. A pierwszego dnia Przaśników, święta Przaśników, gdy ofiarują Paschę, powiedzieli mu jego uczniowie: gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali ci Paschę, abyś mógł ją spożyć? I posłał dwóch ze swoich uczniów i powiedział im: odejdźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim, a gdziekolwiek wszedłby, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel mówi, gdzie jest dla mnie pokój gościnny, abym mógł spożyć Paschę ze swoimi uczniami? A on wskaże wam górny pokój, wielki, usłany i gotowy, tam przygotujecie ją dla nas. I wyszli uczniowie jego i przyszli do miasta i znaleźli pokój tak, jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy nadszedł wieczór, przyszedł z 12. A gdy spożywali przy stole i jedli, Jezus powiedział: zaprawdę mówię wam, że jeden z was, ten, który je ze mną, wyda mnie. A oni zaczęli smucić się i mówić jeden do drugiego: czy to nie ja? A inny: chyba nie ja. Lecz on w odpowiedzi rzekł im: jeden z 12, ten, który ze mną zanurza rękę w misie. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, tak jak jest o nim napisane, ale biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Lepiej by mu było, gdyby ten człowiek nie został zrodzony. I gdy oni jedli, wziął Jezus chleb i pobłogosławił, połamał i dał im i powiedział: weźcie, zjedzcie, to jest moje ciało. I potem wziął kielich, podziękował i dał im i wypili z niego wszyscy. I powiedział im: to jest krew moja nowego przymierza, która jest z powodu wielu, za wielu wylewana. Zaprawdę mówię wam, że nie będę pił więcej z owocu winorośli, aż do tego dnia, gdy go będę pił nowy w Królestwie Bożym. A po zaśpiewaniu hymnu wyszli ku Górze Oliwnej.
Wiemy, że Ewangelie, relacjonując to wydarzenie, wszystkie cztery kładą nacisk na różne inne elementy. Marek to opisuje w taki sposób, ale z tego fragmentu będę chciał głównie zwrócić uwagę tylko na kilka myśli. I głównym wydarzeniem tego dnia, Święta Przaśników, jest właśnie moment Paschy. Cały ten świąteczny tydzień, czyli od 14 do 20, to jest miesiąc, to jest tydzień właśnie Święta Przaśników. Pascha, jak wiemy, była pierwszego dnia i upamiętniała wyprowadzenie przez Pana Jahwe, wyprowadzenie potomków Jakuba, wnuka Abrahama z Egiptu, które to wyprowadzenie nastąpiło po tym, jak w poprzednią noc przed ich wyjściem Jahwe przeszedł przed Egipt i uśmiercił wszystkich pierworodnych, a tak naprawdę wszystko, co było pierworodne, bo zwierzęta również. Według polecenia Jahwe, wszędzie tam, gdzie Pan przechodząc widział na nadprożach krew baranka, i nie jakiegokolwiek baranka, tylko musiał być to konkretny baranek, jednoroczny, bez skazy. I jeśli ta krew była na tych nadprożach, to nikt z tego domu nie został uśmiercony. Pan Jezus korzysta z tego wydarzenia, które zna każdy Żyd bardzo dobrze. Korzysta z tego wydarzenia z Dnia Paschy, który był takim starotestamentową zapowiedzią, cieniem prawdziwego baranka Jahwe, jakim jest Chrystus. Korzysta Pan Jezus z tego wydarzenia, aby zawrzeć przymierze Królestwa z każdym, kto z wiarą w całej pełni polegać będzie na Chrystusowej krwi, która ratuje życie. Ta krew gładzi wszystkie grzechy całego świata. Trzeba tylko po to sięgnąć, tak można powiedzieć. Ale spójrzmy na werset 22 do 24. Odczytam go i przypomnę. I gdy oni jedli, Jezus wziął chleb, pobłogosławił, połamał i dał im i powiedział: weźcie, zjedźcie, to jest moje ciało. I potem wziął kielich, podziękował i dał im i pili z niego wszyscy. I powiedział im: to jest krew mojego nowego przymierza, krew moja nowego przymierza, która jest z powodu wielu, za wielu wylewana. W 22 wersecie czytamy takie może słowa, które nie są jakoś mocno zwracające uwagę na siebie, ale czytamy, gdy oni jedli. Zatem to nowe przymierze, które Pan Jezus ustala, nie było początkiem tego wydarzenia, tylko można powiedzieć, że nawet pod koniec. Posiłek paschalny składał się z kilku posiłków, można powiedzieć następujących po sobie na przemian. I spożywali wtedy przaśny chleb, pili z owoców winorośli, Przygotowali wcześniej pieczonego baranka, jedli tego baranka. W tym czasie także śpiewano psalmy i wznoszono modlitwy dziękczynne. I zawarcie Nowego Przymierza następuje po tych właśnie zwyczajach, które praktykowali Żydzi podczas Paschy. Pan Jezus korzysta z tego przygotowanego chleba na Paschę i z tego napoju winorośli, korzysta, aby wskazać na prawdziwą wartość tego, czego za kilka godzin dokona na krzyżu Golgoty. To się jeszcze nie ziściło, dopiero będzie na Golgocie, ale mówi, że już teraz zawiera przymierze, tak jakby to było dokonane. Pascha i następujący Eksodus, czyli chodzi mi o wyjście, wracam tutaj do Starego Przymierza, Pascha i następujący Eksodus jest taką typologią tego, czego dokonał Pan Jezus, czego dokonał Mesjasz. Pomiędzy Eksodusem, czyli wyjściem z Egiptu, a dziełem Pana Jezusa następuje oczywiste podobieństwo. Chleb nabiera szczególnego obrazu, nie tylko związanego z Paschą, ale Chrystus wskazuje na siebie jako prawdziwy chleb z nieba, prawdziwy chleb od Boga. Wiemy, że późniejsze fragmenty Księgi Wyjścia, która opisuje wyjście z Egiptu, również mówi o mannie. Baranek paschalny, krew baranka paschalnego, manna to dane przez Boga Jahwe wyobrażenia wskazujące na Chrystusa. Jeszcze w wersecie 23 chciałbym jeszcze jedną rzecz zauważyć. W zasadzie tam są dwie frazy, które chciałbym podkreślić. Weźcie, zjedźcie, to jest moje ciało. I kolejna fraza, to jest krew moja. Kiedy popatrzymy na te słowa Pana Jezusa o Jego ciele i Jego krwi z perspektywy tych 12 Żydów, którzy byli wtedy wokół Pana Jezusa, to z całą pewnością można powiedzieć, że oni byli tym nie tylko zdumieni, ale również zszokowani. Już nieraz słyszeli słowa, które ich szokowały z ust Pana Jezusa, ale teraz też ich to musi w jakiś sposób poruszać, bo pamiętajmy o tym, że ci ludzie są ugruntowani, cały czas zakotwiczeni mocno w swojej, można powiedzieć, takiej tradycji, strukturze nauki rabinicznej. Ale kiedy postaramy się zrozumieć, co mogli usłyszeć apostołowie, wyjść spoza tego, co my rozumiemy jako chrześcijanie, to zobaczymy, że z perspektywy uczniów słowa pańskie zjedzcie, to jest moje ciało oraz to jest moja krew musiało być bardzo poruszające. Uczniowie dowiadują się, że spożywając ten chleb i pijąc tego kielicha, spożywają jakby ciało Chrystusa i piją jakby Jego krew. Krew i ciało Pana Jezusa to samo podobieństwo musiało być dla nich również poruszające.
Kiedy zatrzymamy się na mocy, której Pan Jezus, czy na tym wyrazie, którą Pan Jezus pokazuje przez tą wypowiedź, i kiedy patrzymy na Jego cierpienie na krzyżu, ja tu się odniosę do tych cierpień, które były dla nas nieznane, które były dla nas nie są dla nas do poznania. I nawet Pismo Święte bardzo ogólnie je porusza. Mówię tutaj o cierpieniach Jego duszy. Biorąc na siebie grzechy całego świata, dokonało się coś w Panu Jezusie, co wywarło na nim największe cierpienie. Oczywiście chłosta, biczowanie, bicie. Wiemy, że wpierw u Ajnasza, później u Kajfasza, tam było bicie do Piłata, później do Heroda, później znowu do Piłata. Wiele było tych przemieszczeń Pana Jezusa. Za każdym razem było bicie, później chłosta, później przybicie do krzyża i to nas bardzo porusza, bo to widzimy w tym obrazie takim bardzo literalnym, fizycznym. Ale myślę, że Pismo Święte bardzo mocno podkreśla to, co Pan Jezus przeżywał w swojej duszy, znosząc winy, grzechy całego świata. To obraz rzeczywistego, ten cierpiący Chrystus, obraz rzeczywistego spożywania chleba i picia kielicha jako spożywanie ciała i krwi Chrystusa. Najbardziej wymownym, najbardziej poruszającym obrazem przyjęcia właśnie tego cierpienia jest jakby spożywanie ciała i krwi Chrystusa. Popatrzmy jeszcze na jeden fragment z tego całego odcinka, który czytaliśmy. Wziął kielich, podziękował i dał im. I teraz ten klucz, który chciałbym tu podkreślić. I wypili z niego wszyscy. I wypili z niego wszyscy. Ten chleb i z tego kielicha jadł również Szymon Piotr. Tutaj chcę się odwołać do Ewangelii Jana, w której to Ewangelii dowiadujemy się, że Piotr mówi: Panie, ja to z Tobą pójdę wszędzie, nawet na śmierć. A Pan Jezus mówi: nie, Piotrze, <laughs> właśnie tego wieczoru mnie zdradzisz. Wyrzekniesz się. Ale Pan Jezus mówi, żeby wypili z niego wszyscy, nawet ten Szymon Piotr, który już miał zapowiedziane, co zrobi. Pan Jezus nie mówi do Piotra: no wiesz, Piotrze, kiedy się poprawisz, to może wtedy przystąpisz do tego chleba i tego napoju. Jak się poprawisz. Pan Chrystus zawiera przymierze na mocy swojej krwi, tak samo z Szymonem Piotrem, jak i z resztą 12, ale tak naprawdę nie tylko Piotr wtedy zawiódł, tylko wszyscy inni, bo oni też uciekli. Wszyscy go opuścili. Więc tutaj nie chcę podkreślać tylko i wyłącznie winę Piotra. Ona jest bardzo mocno uwypuklona w Ewangeliach, bo jest to szczególne, ale tak naprawdę wszyscy uczniowie zawiedli, ponieważ wszyscy go opuścili. Chrystus przychodzi w łamaniu chleba i w piciu kielicha do grzeszników, a nie do ludzi, którzy nie mają sobie nic do zarzucenia. Bo kiedy to miałoby nastąpić?
Czy mogę wyjść z takiego założenia: Panie Jezu, ten dzień tak dobrze przeżyłem, że dzisiaj wcale nie muszę Cię prosić o to, abyś zakrył moje grzechy swoją krwią. Jeśli miałbym taką myśl w dzisiejszy niedzielny poranek, to rzeczywiście wtedy nie sięgam. Ale jeśli wiem, że jestem grzesznikiem, który we krwi Chrystusa, w Jego ciele złamanym na krzyżu widzi swoje odkupienie, to tak, ten chleb i ten kielich jest dla takiej osoby. Świętość, którą ma uczeń Chrystusa, jest świętością, która jest nam przypisywana. Nie pochodzi ona z nas samych. Chociaż chcemy żyć świętym życiem, Pismo Święte nas do tego wzywa, ale za każdym razem jest ona przypisywana, a nie wypracowywana naszym nienagannym życiem. Dlatego, drogi bracie, droga siostro, jeśli wierzysz, że Jezus jest Chrystusem, jeśli wierzysz, że Jego krew ma moc zmyć i zmywać codziennie nasze grzechy, twoje grzechy, moje grzechy, jeśli wyznajesz Chrystusa Panem, jeśli masz świadectwo Ducha Świętego, jedz z tego chleba i pij z tego kielicha. Wyznając swoje grzechy, wielbiąc Chrystusa. Czy to zrobić na głos, czy w sercu, pozostawiam to Tobie, ale to jest dla nas. Bóg Jahwe dał wychodźcom z Egiptu mannę. Teraz chcę jeszcze tą myśl podjąć. W ten sposób zapewnił Żydom, temu ludowi, który stawał się, można powiedzieć, Żydami, bo to była taka ogólna masa ludzi, która dopiero potrzebowała ukształtowania, bo wyszli z bardzo barbarzyńskiej ziemi i tak się też zachowywali, więc Bóg ich wychowuje na lud, ale między innymi Bóg im dał mannę. Było to bardzo stabilne pożywienie, bardzo życiodajne pożywienie, bardzo odżywcze pożywienie, a z drugiej strony bardzo monotonne. Wiemy, że tam Żydzi też mieli do tego jakieś problemy. Manna jest obrazem, że każdego dnia Pan Bóg daje to, co konieczne do zaopatrzenia każdego ucznia Chrystusa. Była obrazem, że Bóg Jahwe troszczy się i daje im to każdego dnia. I tego dnia sobie to zbierali na dany dzień. Każdego jednego dnia wszystkim, czego potrzebujemy, jest manna, jest Chrystus. Nic więcej już nie dostaniemy. Wszystkim, czego potrzebujemy, jest Chrystus i Jego Słowo. Nic innego już od Boga nie dostaniemy. Poza tym, że jeszcze Duch Święty może to w sercu pomnażać i pracować tym Słowem, ale właśnie jedynie Chrystus i Jego Słowo, Słowo od Boga jest potrzebną manną dla nas każdego dnia. Chociaż może się wydawać w jakimś sensie z naszego grzesznego punktu widzenia, że jest to monotonne. Tak, jest to monotonne. Ale właśnie tego potrzebujemy. Można powiedzieć tej monotonności. Po to, abyśmy mogli w swojej duszy być odżywieni i każdego dnia dawać owoce tego, że jesteśmy uczniami Pana Jezusa.
Powstańmy do modlitwy. Potem poproszę brata Pawła o podanie chleba, a później poproszę Cię o modlitwę i będzie później też kielich podawany. Nasz Zbawicielu, święty Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twoją ofiarę, za Twoją krew i ciało złożone na krzyżu. Dziękujemy Ci, Panie, że przez Twoje działanie, przez działanie Ducha Świętego, przez świadectwo, przez to, w jaki sposób, Boże, pociągałeś nas do Chrystusa. Dziękujemy Ci, Panie, że nie zrezygnowałeś nikogo, żadnego z nas, że cały czas, Panie, pomimo naszych postaw, różnych postaw przed nawróceniem, dobry Boże, każdego dnia w różny sposób starałeś się dotrzeć do naszego kamiennego serca, abyśmy zechcieli je otworzyć. Dobry Panie, dziękujemy Ci, że nie wchodziłeś w nasze życie z przełomem, w jakiś sposób, który by nas gnębił, który by łamał naszą godność, ale z szacunkiem do tego, że dałeś nam również piękną rzecz, jaką jest możliwość dokonywania wolnego wyboru. Panie drogi, chcemy Ci złożyć tą możliwość dokonywania wolnego wyboru dla Ciebie, aby Twoja wola była naszą wolą. Panie Jezu, prosimy Cię, abyśmy mogli zawsze w Twoim imieniu, jakkolwiek by się układało nasze życie, występować do Ciebie i dziękować Ci i błagać Cię o Twoje wstawiennictwo. Za to też Ci dziękujemy, że każdego dnia tak właśnie czynisz. Zechciej, Boże, i pobłogosławić to zgromadzenie i ten czas, kiedy będziemy się dzielić chlebem i winem. Ku Twojej chwale. Amen.
Święta krew, Jezusa krew, przelała się za mój grzech. Cudna krew, baranka krew, oczyszcza dziś serce me. O, za mnie tam Chrystus Pan cierpiał krzyż, a haniebnie zmarł, bym poznał moc tej cudnej krwi. Święta krew, Jezusa krew, przelała się za mój grzech. Cudna krew, baranka krew, oczyszcza dziś serce me. O, za mnie tam Chrystus Pan cierpiał krzyż, haniebnie zmarł, bym poznał moc tej cudnej krwi.
O za mnie tam Chrystus Pan cierpiał krzyż, haniebnie zmarł. Poznał moc tej cudnej krwi.